A dobra, zabiję cię, dam ci spokój. Dzięki, lordzie. I jak mogę to odpokutować? Jak możesz to odpokutować? Nie wiem. Jezu, uważaj, on jest za tobą. Serio? A masz. Ała, zostaw mnie, ty głupi policjancie. W życiu. A teraz dam ci jeszcze raz. Kolego, czekaj. Plecy. No, kto? O Jezus, tutaj. Ła! Zostaw mnie. Dzięki za ten miecz. A masz. Dobra robota. Dobrze zabiłeś tego człowieka. Bo pytanie teraz, jak mnie pokonać ciebie. Dobra, idę pomyśleć, jak masz to odpokutować, a ty sobie siedź. No palordzie. Muszę wymyślić jakiś plan. O, mój telefon. Halo, policja. Halo, co się dzieje, Maciek? Dostałem mocno w brzuch, proszę przyjedźcie po mnie pod ten adres. A jaki?